Hej, witajcie na kanale The Toralei Queen. Znów są to pozdrowienia. I a propos pozdrowień, nie pozdrawiam osób, żeby mnie na przykład subskrybowały albo żeby dawały łapki w górę. Tylko ja jej pozdrawiam tak od serca, po prostu lubię te youtuberki. I niech każdy to zrozumie. W tym filmie chciałabym pozdrowić Monster High PL. Bardzo ją lubię i bardzo lubię jej filmy Pamiętnik z pazurem, raczej jej serial. No więc bardzo chciałam Cię pozdrowić, jeżeli to oglądasz. I no, bardzo Cię lubię, bardzo lubię Twoje filmy, Twój kanał i oczywiście Cię subskrybuję. Masz genialne filmy, po prostu genialne. I szczere pozdrowienia ode mnie. No, bardzo Cię pozdrawiam i bardzo lubię Twój kanał. I jeszcze a propos mojego kanału, to na moim kanale niedługo pojawi się pierwszy odcinek vloga Apple White. Jakby co, nienawidzę Apple White. Nie dawajcie łapek w górę, proszę. Nie dawajcie vlogowi Apple White łapek w górę. Pa, pa!